Zapytałeś, co za pięć lat. No już za rogiem stoją agenci A I.
Mhm.
Teraz yy...
Opowiadaj.
<laughs> no właśnie, agenci. Gdzieś za rogiem stoi też nowe prawo unijne, A I Act, które nam też wprowadza trochę zobowiązań, że musimy znakować te rzeczy, które sztuczna inteligencja wygenerowała, więc jakby na pewno będziemy się bawić tymi narzędziami coraz mocniej i szukać takich zastosowań, które nam na pewno będą usprawniać pracę i to nie tylko mówimy o pracy komunikatorów, ale no wszystkich w firmie. Za pomocą agentów można z- stworzyć cały zespół programisty, jakby taki pracujący nad aplikacją. Taki jeden agent wciela się w rolę programisty, drugi w testera, trzeci w rolę kierownika projektu i pilnuje, <laughs> że tak powiem, rozdziela zadania. I takie systemy już istnieją.
Cześć, ja się nazywam Ada Borucka, a to jest podcast iComms, w którym rozmawiamy o komunikacji wewnętrznej. Dzisiaj moim gościem jest Łukasz Skłodowski, współtwórca, współzałożyciel platformy Workai, która dostarcza rozwiązania do komunikacji wewnętrznej, ale też poza, poza tym ogromny fan nowych technologii A I i przyszłości pracy, o której bym chciała dzisiaj, Łukasz, z tobą porozmawiać. Cześć.
Cześć, witajcie.
Łukasz, pierwsze moje pytanie, może tak od razu um, idźmy. Jaka jest przyszłość pracy w perspektywie, nie wiem, rocznej i pięcioletniej? Czego się możemy spodziewać, że jak będzie wyglądała praca?
No to powiem tak, ta perspektywa pięcioletnia to już jest taka dosyć odległa, bo mhm. zapowiedzi są takie, że bardzo, bardzo dużo się zmieni, jeżeli chodzi właśnie o A I. Więc tak, no, najbliższy rok, może od tego zacznijmy, to myślę, że taki okres mocnej adopcji właśnie tych narzędzi A I, które już znamy.
Mhm. Mhm.
Czyli to, co weszło szeroko, czyli ChatGPT, będziemy go wprowadzać do firm, już wprowadzamy, bardzo wiele firm nad tym pracuje, do, te, do takich typowych zastosowań, żeby nas wspierał ten, ten, ten czat. Różne firmy mają swoje rozwiązania, na przykład, nie wiem, Copilot Microsoftu, prawda, który jest wszyty w pakiet Office, czy inne narzędzia. Firmy też sobie same integrują tego rodzaju rozwiązania, tak żeby pracownicy mogli już z tego korzystać. Dziś mamy takie już rozwiązania właśnie jak, jak tego czata, ale też to, co już wcześniej było, tak? Czyli różnego rodzaju algorytmy, które nam choćby w komunikacji wewnętrznej poprawiają, nie wiem, personalizują nam treści, w, w, u, usprawniają czy polepszają nam wyniki wyszukiwania. Jakby możemy nie wiedzieć, że, że korzystamy z tego, ale jakby platformy, które, które dostarczają, czy narzędzia, z których korzystamy, są wyposażone w A I.
Mhm.
Natomiast to jest ta, ta fala, która była wcześniej, teraz mamy, mamy czata. Teraz zapytałeś, co za pięć lat. No już za rogiem stoją agenci A I.
Mhm.
Teraz
Opowiadaj.
<laughs> no właśnie, agenci. Agenci to, to, są, to jest taki odpowiednik czata, tylko jakby przygotowany do realizacji jakiegoś konkretnego zadania.
Mhm.
To jakby wyszło w badaniach, że y, Ci agenci mogą ze sobą rozmawiać, tak? Tak jak, jak, jak ty rozmawiasz z czatem, to możemy tutaj zaprosić jeszcze trzech agentów. Jeden będzie specjalistą od komunikacji, drugi od H R-owych jakichś tam tematów i tak dalej. I jak się nam postawi wspólny cel, to możemy razem zrealizować projekt i on będzie lepiej zrobiony niż taki pojedynczy czat, jak mu to zlecimy. Tak? Więc to jest...
Czyli chcesz mi powiedzieć, że ten podcast mógł być prowadzony przez agentów?
Nie wiem, czy jeszcze, czy, czy już potrafią prowadzić podcasty, na pewno, ale na pewno yy, jakby tak, każdy taki agent ma, jest dodatkowo dotrenowany wiedzą z pewnej dziedziny, tak?
Mhm.
I dzięki temu w tej swojej roli, którą ma pełnić, na razie prostej, tak?
Mhm.
Ale no na przykład, nie wiem, wspomaga raportowanie E S G, czy, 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 czy tego typu tematy, no to on będzie już całkiem niezły, tak?
Mhm.
I, no i właśnie są takie badania, które pokazują, że jak się ich połączy, tych agentów i ludzi i tą współpracę się w postaci takiego czata zapewni, no to już e, efekty są dużo lepsze. No ale cały czas też czekamy na kolejną wersję, e, można powiedzieć, czata G P T, czyli tego algorytmu G P T, który tam stoi za czatem.
Mhm.
I każda kolejna wersja nam pokazała, że ona jest, no jakby jest przepaść między <laughs> tymi modelami. Każdy jest większy, ogranicza nas tylko moc obliczeniowa, która stoi za, za takim modelem. No i możliwości tej zapowiadającej się piątki będą pewnie dużo, dużo większe.
No to słuchaj, e, pobawmy się w przyszłość, w przewi- no, nie w przewidywanie, e, pewnie trochę już modelowanie tej przyszłości.
Mm.
Wiedząc to, co wiemy dzisiaj o narzędziach, jak się zmieni rola i zadania ludzi od komunikacji wewnętrznej, na co powinniśmy, czego się mamy uczyć, e, wiesz, jakby co, co z komunikacją wewnętrzną w firmach w kontekście przyszłości pracy?
Myślę, że tak. Jako, jako komunikatorzy na pewno będziemy musieli się uczyć korzystać z tych narzędzi i szukać narzędzi, które mogą nam e, usprawnić tą pracę.
Mhm. Mhm.
Widzimy z obszaru marketingu, jak, jak dużo można zrobić za pomocą A I. No, podcasty, <laughs> wideo.
Na przykład? Nie, wszyscy tu na żywo siedzimy. <laughs>
Mieliśmy przykład chyba, jak robiliśmy podcast jakiś czas temu wspólnie, zapowiedź w kilku językach zrobił algorytm, tak?
Mhm. Mhm.
To było rok temu.
Mhm.
Już jesteśmy trochę dalej. Teraz już wideo jest ćwiczone, tak? Więc algorytmy, które no, przygotowują fajne scenki i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Gdzieś za rogiem stoi też nowe prawo unijne, A I Act, które nam też wprowadza trochę zobowiązań, że musimy znakować te rzeczy, które sztuczna inteligencja wygenerowała, więc jakby na pewno będziemy się bawić tymi narzędziami coraz mocniej i szukać takich zastosowań, które nam na pewno będą usprawniać pracę i to nie tylko mówimy o pracy komunikatorów, ale no wszystkich w firmie.
Mhm. Mhm.
Jak
Okej, czyli raz usprawniamy pracę sobie narzędziami tak. Jako komunikatorzy, czyli musimy się edukować trochę, jednak się uczyć. Nie udajemy, że nie ma A I.
Właśnie do tego chciałem, do tego, do tego chciałem dotrzeć, że taką myślę, że naszą główną rolą, jeżeli chodzi o, o, o to, co się dzieje, o tą transformację, to jest edukowanie jednak y, innych w firmie o tej transformacji, o tym, co nam to daje, jak korzystać z tych narzędzi.
Mhm. Mhm.
Jest przeogromna rola, to szybko bardzo też postępuje.
Mhm.
My się musimy edukować i musimy edukować innych, tak?
Mhm. Okej. Czy, czy w kontekście, wrócę do narzędzi trochę, bo to nas pewnie kręci komunikatorów, no bo już teraz bawimy się tym czatem, no trochę nie do końca jest tym, co byśmy chcieli. W większości przypadków e, trochę te życzenia są jednak takie, wiesz, bardzo podstawowe. E, no i trochę mam wrażenie, że trochę się zachłysnęliśmy, trochę już nam przeszło i trochę myślimy, dobrze, jak to już jest to, to A I, to, to spoko, to nic się nie zmieni. Nie? Tak, tak, takie trochę mam poczucie, że nam się tak trochę zrobiło. No weszła czwórka, trochę możemy się bawić obrazem, ale ten obraz też, umówmy się, że jeszcze...
Tak, no to jest, jest to cały czas w rozwoju, tak? Z jednej strony firmy I T rozwijają te, te, te rozwiązania oparte o A I i wszywają je w coraz więcej produktów, tak?
Mhm.
Czyli no możesz sobie wyobrazić, że nie wiem, platformę learningową, na której będą kursy przygotowywane wstępnie przez A I, platformę komunikacyjną, która będzie komunikaty pisać na różne kanały za pomocą A I.
Mhm.
To, to, to samo narzędzie może ci raporty przygotowywać, jak idzie ci to wszystko i tak dalej.
Mhm.
No jakby wspomaga cię na różnych etapach, tak?
Mhm. No dobra, czyli jednym słowem my jako ludzie od komunikacji po pierwsze e, musimy te narzędzie używać, e, bawić się, kombinować, a z drugiej strony musimy być może szykować kampanie komunikacyjne, e, edukacyjne dla pracowników o tym, jakie są korzyści, jak się zmieni biznes i oczywiście kolejna zmiana w organizacjach, jakby nam było e, mało w ostatnich latach. E, dobra, a czy widzisz jakieś, e, nie wiem, zagrożenia na przykład dla naszej funkcji? Czy, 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 czy twoim zdaniem A I sprawi, że, e, że ludzie od komunikacji, że nie wiem, pewne kompetencje już nie będą potrzebne, a jakieś inne będą potrzebne? Jak to widzisz?
Pytasz, czy nas zastąpi?
No chyba tak.
Znaczy powiem tak, rozwój samej sztucznej inteligencji w kierunku no jakby coraz inteligentniejszych narzędzi jest ogromny. No i tu mówimy o roku, różnie jest podawane, dwa tysiące dwudziesty dziewiąty jako rok, kiedy sztuczna inteligencja będzie mądrzejsza od każdego człowieka na Ziemi indywidualnie, tak? Czyli tak zwana generalna sztuczna inteligencja, której możesz powierzyć zadanie i ona jest je w stanie dosyć dobrze wykonać.
Dobra, a to no, muszę ci przerwać. E, ona będzie inteligentniejsza, bo będzie miała wiedzę, czy będzie też miała nasze doświadczenie?
Tak, to, to, to jest kwestia no, wiedzy. Tak? Przede wszystkim ta, tam, gdzie jest wiedza, możemy się troszeczkę zacząć zastanawiać, tak?
Okej.
No bo,
Mhm.
bo to jest, okazuje się, że to jest tylko kwestia wielkości modelu i mocy obliczeniowej, która dzięki temu, że kilka lat temu bardzo mocno, jakby ona stale rośnie i dzięki temu kilka lat temu mogły się pojawić modele takie jak G P T.
Mhm.
Natomiast to było zapowiadane od dawna. Taki pracownik Google'a znany Ray Kurzweil jakby przepowiedział ten dwa tysiące dwudziesty dziewiąty rok.
Mhm.
Jakby wyliczył to. Prosto. To się da obliczyć.
No dobra, Łukasz, no ale patrz, to pod-, podyskutujmy, nie?
<laughs> Ale
Pod-, podyskutujmy o obronie trochę swoje <laughs> miejsce pracy, e, bo, bo jakby łapię to. Jest tak, że mamy dzisiaj takie zjawisko, które w tym momencie nie pamiętam nazwy, ale że jakby jest tyle informacji, że ja na przykład nie jestem w stanie tego przyswoić. I łapię to, absolutnie oddaję, że A I to zrobi szybciej, przyswoi informacje. Natomiast, wiesz, co z tego, że skończysz piętnaście studiów podyplomowych, jeżeli nigdy tego nie robiłeś, nie masz doświadczenia, nie zrobisz tego dobrze.
oczywiście. Znaczy tak, no i tu, i tu właśnie z jednej strony stawia się na przykład, no weźmy może już, o, na razie zejdźmy z komunikatorów, weźmy lekarza na przykład, nie?
No.
Jakby no, lekarz opiera się na wiedzy, tak?
No dobra, ale... Aha.
Przeczytał ileś książek, ale nie zna wszystkich badań, nie zna wszystkich, jakby algorytm wyuczony tą całą wiedzą, no prawdopodobnie będzie całkiem sprytny, tak?
No właśnie tutaj muszę z tobą podyskutować, czy A I będzie w stanie nam złapać to, to, co się dzieje między ludźmi, to, że ja idę do zarządu i czuję trochę, co im się podoba, a co nie z tych pomysłów, że trochę, wiesz, um, trochę na podstawie tego, że zaczynam mówić i widzę po ludziach, które elementy im pasują, z którymi się utożsamiają, a z którymi nie, wiesz.
No tu pewnie...
Ten czynnik ludzki mimo wszystko. W tym...
No właśnie, to model jest wytrenowany na, na, na w ogóle ma jakąś swoją wy, wy, wytrenowaną moralność i tak dalej, to już tu idziemy, ale teraz, żeby trochę osłodzić, tak, bo takich rewolucji właśnie, gdzie ja pamiętam, bo jakby w branży I T była chmura kiedyś, tak, chmura obliczeniowa i wszyscy administratorzy stracą pracę, tak, no ale właśnie nie stracili, nie, jakby robią, jest ich potrzeba więcej, I, i jest potrzeba, i robią ciekawsze rzeczy, tak?
Mhm. Mhm. Pamiętam, wow. Mhm. Mhm. Mhm.
Już nie robią backupów, tak?
Okej.
Robią ciekawsze rzeczy, więc y, być może nie będziemy pisać każdego komunikatu, ale no będziemy może robić ciekawsze rzeczy, bardziej strategiczne.
Mhm. Przy czym nie jest to najczęściej nasza ulubiona robota, nie? Niektórzy tak. lubią, ale to czasami za dużo. Okej, czyli jednym słowem, tak jak mówię, że przyszłość trochę, wiesz, bo, bo ci lekarze dla mnie to jest też taki case, że e, owszem, można mieć szeroką wiedzę, ale jak nie masz empatii, nie patrzysz na tego człowieka i nie widzisz tak naprawdę, czy się dobrze czuje, czy źle, to też mu nie za bardzo, nie zawsze jesteś w stanie pomóc, nie?
Tak. Dokładnie.
W tym wszystkim.
Dokładnie, dokładnie.
A ja trochę może, nie wiem, myślę o nas jako o lekarzach w firmach, ale może nie powinnam iść w tą stronę. E, no dobra, dobra, czyli mówisz, że, e, że będzie wiedza, co z mojej perspektywy jest super, że na przykład, wiesz, że nie będę miała tego stresu, który mam od parę lat, że jest jeszcze tyle rzeczy, których nie przeczytałam, tyle rzeczy, których nie wiem, tyle badań, których nie widziałam.
Tak, ale też, też wiesz, jakby też już mieliśmy, mieliśmy na bazie tego czata, który obecnie funkcjonuje, takie możliwości, że czat wspiera programistę. Nawet napiszę za niego jakieś tam fragmenty kodu.
Mhm.
Skuteczność obliczona szesnaście procent na razie. Nie za dużo, tak?
Okej.
Ale mamy jakby mamy konkurencję, pojawiają się nowe modele. Nie, cały czas mówię, nie ma jeszcze czata pięć, tak?
Mhm.
Ale, ale pojawiają się inne, na przykład jest taki model Claude, no i on już bardzo fajnie pisze te programy. Już, już takie proste strony, proste jakieś tam aplikacje, małe gierki, no już robi na takim poziomie, że to, no to działa, tak?
Mhm. Mhm.
Więc y, y, Mówiliśmy o agentach.
Mhm.
Za pomocą agentów można z- stworzyć cały zespół programisty, jakby taki pracujący nad aplikacją. Taki jeden agent wciela się w rolę programisty, drugi w testera, trzeci w rolę kierownika projektu i pilnuje, <laughs> że tak powiem, rozdziela zadania. I takie systemy już istnieją. One oczywiście jeszcze na razie robią proste rzeczy, ale jak wejdzie, wejdą no, nowa generacja algorytmów wyuczonych na dużo większym zbiorze danych, które jak no, tu sobie dyskutujemy, pewnie będą dużo bardziej e, inteligentne, <laughs> wydajne, no to może się okazać, że za chwilę to jakby cała, cała moja branża jest, że tak powiem, za, zagrożona, tak?
Mhm. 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 Mhm.
Więc y, idziemy w stronę tego, że na razie te algorytmy nam pomagają i korzystajmy z tego jak najdłużej, tak?
Mhm.
Ale też przygotowujmy się, że być może będziemy musieli robić trochę inne rzeczy i tutaj A I prawdopodobnie otworzy cały wielki worek nowych zawodów.
Mhm.
Mówi się, że chyba siedemdziesiąt pięć procent nowych zawodów w tej chwili związanych z A I nie wymaga programowania, więc no jakby pewnie wszyscy możemy się zacząć uczyć promptować.
Okej. No dobra, ale widzisz, teraz wracając do, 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 do tej naszej e, działki komunikacji wewnętrznej, jakby rozumiem, że będzie lepszy dostęp do wiedzy, lepszy dostęp do informacji. Um, no cały czas mam takie mocne przekonanie, że umiejętność wykorzystywania technologii będzie największą naszą e, taką zaletą, korzyścią, wartością. E, natomiast powiedz mi dzisiaj, jak patrzysz na organizację, w jaki sposób A I jest dzisiaj z twojej perspektywy najfajniej wykorzystywana do komunikacji wewnętrznej? Czy widzisz jakieś triki, coś, wiesz, no poza czatem G P T, którym już się trochę pobawiliśmy i trochę nam się znudziło. Czy widzisz gdzieś, nie wiem, um, takie obszary, na które być może warto zwrócić uwagę, sprawdzić, nie wiem, na platformach, e, chociaż ten agent, o którym mówiłeś, jest, e, jest fajnym tematem.
No właśnie, to nie tylko komunikacja.
Co się dzieje?
Jakby ja, tu, tu, tu mi się wydaje, że i na, nawet w kontekście jakby na, naszego przyszłego rozwoju jako komunikatorów, tak, to, to musimy łączyć siły.
Mhm. Mhm.
Musimy łączyć siły z zespołami H R-owymi, z I T, razem, że tak powiem, pomagać w tej, w te, w te, w tej rewolucji <laughs> trochę, która się dzieje, edukowaniu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Co z naszej perspektywy, no to też już wspominałem, tak? No są algorytmy, które pomagają nam na przykład wyciągać wnioski ze statystyk różnego rodzaju, planować działania.
Mhm. Mhm. Ale to mówimy o czacie G P T, czy mówimy o jakichś innych?
Robiliśmy warsztat. Wiesz co, to są różne narzędzia, tak?
O. Mhm.
Bo jest, jest ChatGPT, ale ChatGPT ma całą masę pluginów napisanych przez różne firmy, które no, pomagają ci na przykład w analizie danych, albo pomagają ci, mogą przeglądać strony, mogą czytać artykuły, mogą robić, nie wiem, napisy do filmów i inne rzeczy, więc Chat, Chat G P T stał się trochę taką platformą, tak?
Sprzedaj nam coś. Mhm. Okej.
Czy Copilot, hmm. czy inne tego typu narzędzia. I yy, no, możemy z tego wszystkiego korzystać. Do już i korzystamy.
Bardzo Ci dziękuję i ten temat będziemy na pewno jeszcze rozwijać wielokrotnie.
Dziękuję bardzo.
Dzięki. Bardzo dziękuję, że byłyście, byliście do końca naszego podcastu iComms. Pamiętajcie, żeby komentować, lajkować, szerować, generalnie dyskutować wokół treści, które dzisiaj były na naszym, w naszym podcaście. Nie zapomnijcie o blogu iComms, gdzie znajdziecie mnóstwo materiałów, formatek i ciekawych artykułów. I co najważniejsze, spotkania naszej społeczności, czyli śniadania iComms online'owe i czasami na żywo, gdzie wymieniamy się doświadczeniami i po prostu rozmawiamy, oraz nasze coroczne święto komunikacji wewnętrznej, konferencja iComms, która odbywa się w listopadzie w Warszawie. Super merytoryczni prelegenci, ponad stu praktyków komunikacji wewnętrznej. Bądźcie z nami. Do zobaczenia.